Długi rozbieg i 1-1. A więc w pierwszej serii zawodnicy obydwu drużyn wykorzystali rzuty karne. Emocje coraz większe.
Kolejnym piłkarzem Górnika Zabrze, który będzie wykonywać jedenastkę, jest Tomasz Wałdoch. Wolno podchodzi do piłki, za chwilę ustawi ją na punkcie oddalonym o 11 metrów od linii bramkowej. I zobaczymy, czy uda mu się pokonać Płaczkiewicza. Wałdoch i niecelny strzał.
Poprzeczka. A więc proszę Państwa, faktycznie
Piłka odbija się od zewnętrznej części poprzeczki.
reprezentant polskiej drużyny olimpijskiej Tomasz Wałdoch nie wykorzystuje rzutu karnego. Tak więc rezultat 1-1 w dalszym ciągu. No i teraz Legniczanie stają przed szansą objęcia prowadzenia. Z drużyny Miedzi jako drugi egzekwował będzie rzut karny Jarosław Gierejkiewicz, piłkarz, którego tak chwaliłem w dzisiejszym meczu. Pewnie strzela do bramki Marka Bębna i w ten sposób drużyna z Legnicy obejmuje prowadzenie 2-1.
Kolejnym piłkarzem Górnika, który będzie wykonywał rzut karny, jest Ryszard Kraus. Po niepowodzeniu Wałdocha teraz Kraus musi celnie strzelić. I broni!
Proszę Państwa, i oto
Wspaniała interwencja Dariusza Płaczkiewicza.
zupełna sensacja, proszę Państwa. Coraz bliżsi piłkarze Miedzi zdobycia Pucharu Polski. Znakomita interwencja Dariusza Płaczkiewicza przy strzale Ryszarda Krausa. Jednego z lepszych snajperów w naszej polskiej lidze. W dalszym ciągu 2-1 prowadzi drużyna legnicka, a w tej chwili ona będzie egzekwowała kolejny rzut karny i oto podchodzi do piłki Grzegorz Kochanek. Również piłkarz, który bardzo dobry mecz rozegrał w dniu dzisiejszym.
3-1, proszę Państwa, prowadzi Miedź Legnica i sensacja na stadionie Wojska Polskiego coraz bliżej. Bo to drugoligowa Miedź Legnica prowadzi z Górnikiem Zabrze 3-1. Jeszcze po dwóch piłkarzy obydwu drużyn będzie egzekwowało rzuty karne, ale no, zobaczymy.
Powtórka strzału Kochanka. A do strzelania rzutu karnego przygotowuje się Marek Piotrowicz. Jeżeli nie strzeli, piłkarze Miedzi będą już mieli w tym momencie Puchar Polski. Piotrowicz i 3-2.
Gol. Gol po strzale Marka Piotrowicza i już tylko 2-3. Teraz ustawia piłkę Marcin Ciliński, zawodnik Miedzi. I proszę Państwa, obronił jednak ten strzał Marcina Cilińskiego Marek Bęben. No i w dalszym ciągu 3-2 dla drużyny z Legnicy. A mógł tym strzałem Marcin Ciliński już sprawę Pucharu Polski rozstrzygnąć. W dalszym ciągu większe szanse jednak mają piłkarze z Legnicy, bowiem ostatnia seria rzutów karnych w tej chwili i oni prowadzą 3-2.
A strzelać będzie Ryszard Staniek. Jeżeli Zabrzanie marzą o Pucharze Polski, musi wykorzystać ten rzut karny. I jest 3-3.
Ryszard Staniek wyrównał stan meczu na 3-3. No i za chwilę jako ostatni w tej serii, a być może ostatni w spotkaniu, rzut karny egzekwował będzie zawodnik Miedzi Legnica. Obciążenie psychiczne z pewnością ogromne, a tym zawodnikiem będzie Artur Wójcik. Ten piłkarz, o którym mówiliśmy, że nie grał od początku tego spotkania w związku z tym, że w spotkaniu z Szombierkami kończącym rozgrywki ligowe doznał kontuzji, no ale jednak trener w końcówce zdecydował się go wpuścić. W tej chwili wszystko zależy od niego.
Jest! Proszę Państwa,
I w ten sposób jesteśmy świadkami sensacji.
jesteśmy świadkami dużej, dużej sensacji, bo oto czołowy zespół naszej ekstraklasy, Górnik Zabrze, przegrywa z nikomu praktycznie nieznaną drużyną Miedzi Legnica i ta drużyna staje się trzecią w historii.